Cześć. Dziś zwiedzamy następne już stare gospodarstwo. Widać po budowie tego domu, że już swoje lata ma. Tutaj na wprost mamy, nie wiem, czy to był pokoik, czy coś w tym stylu. Na wprost jak, na wprost jak widzimy, mamy krzyż. Tutaj jakąś ławeczkę. Tu jest szklaneczka, jeszcze koszyczek, jakaś szklanka z lat P R L. Mamy jednoosobowe łóżko. Tutaj wchodzimy do jednego z tych większych pokoi. Na wprost też mamy tutaj święte obrazy i to jest też bardzo dużo. W takich domach to dużo takich obrazów można spotkać. Patrzcie jeszcze, jaka stara farelka. Pierwszy raz taką widzę. Albo widać chyba, że była może i przerabiana. Widzimy, jak tutaj śruby. Na jakichś kątownikach to się znajduje. Jeszcze ubrania się suszą. Następne święte obrazki na ziemi. Tu też jeszcze stary plastikowy koszyczek. No widzimy w oknie krzyżyk następny. Jakieś sztuczne kwiatki. No jak to w szafie, pełno ubrań. Ale tutaj jeszcze mamy wodę brzozowo-tartakową. Jeszcze do połowy. I jej jeszcze jest. Jakaś data widnieje tutaj? Żadna. Może jest, ale niestety jej nie widać. A tutaj mamy Przemysławkę, woda kolońska. Jeszcze praktycznie pełna. Tutaj kapelusik.
Tu następne ubrania. W tej części szafy co znajdziemy? Mapa samochodowa, różne papiery, dokumenty. To tak samo uprawę roślin mamy. Następna książka, przynajmniej poradnik budownictwa wiejskiego. No i następne ubrania. Jakieś są buteleczki od leków. Bodajże mogły tutaj być syropy. Mogę się mylić, ale najwidoczniej na to wygląda. Następny krzyżyk na futrynie. Tu chyba następny był taki mniejszy przedpokój. No i z przedpokoju wchodzimy do następnego pomieszczenia. Też jest duże, tylko sufit jest niziutki. Następne obrazki. Tutaj coś mamy w folii, jakąś odzież. Widzę w branży odzieżowej Bydgoszcz. Tutaj widzimy szczękę ludzką. Dalej nie będę komentował. Następny obrazek. Pocztówki, kalendarzyk misyjny. W tej szafce też papiery, firana, ciuchy następne. No i tutaj tak samo. Tam później przejdziemy. Najpierw zwiedzimy te pomieszczenie. Tu piękny kredens taki wmontowany w ścianę. Naprawdę ładnie to wygląda. A tutaj w kredensie następne mamy lekarstwa. To chyba najwidoczniej są sterydy. Nie wiem, czy tak widać. Ja w sumie nie chcę ich dotykać. Chyba tak. Streptomycinium. Widocznie ktoś z właścicieli brał i leczył się sterydami. Też mamy piękną, starodawną toaletkę. Następne święte obrazki. Pismo święte, krzyżyk, portfelik.
Dobra, przejdźmy dalej. A tutaj był większy pokój chyba, tylko został przedzielony taką dyktą, żeby zrobić następny pokoik, tylko mniejszy. No a tutaj jak widzimy jednoosobowe łoże, łóżko, następne święte obrazki nad nim. Tutaj też mamy pełno książek, pocztówek. Zobaczymy tutaj jakieś zdjęcie, nie, zdjęcie albo wycinka z gazety jakiegoś pana. Tu mamy kalendarz Rycerza Niepokalanej z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Następna książka Znachor, powieści, filmy. Tutaj mamy nawożenie intensywnych i średnich intensywnych odmian zbóż ozimnych. Tutaj przetwory owoców, przetwory z owoców i warzyw. Następna farelka. Tu chyba jakiś następny perfumik. No i następna też stylowa, piękna, ładna szafa. Dobra, przejdźmy dalej. Teraz będziemy się kierować do, do kuchni. Też trzeba uważać tutaj, jak się chodzi, bo już widać, że jest pozarywana podłoga. No a na wprost mamy stolik. A na stoliku co? Nie wiem, czy to jest jeszcze wino, czy może coś wlane innego. Tu jest jeszcze blacha do ciasta, już się zardzewiała. Widelce już to samo. Tu następny święty obrazek. To nie będę jej otwierał, bo tu z ledwością co trzyma. A w sumie zobaczymy. A, da radę otworzyć. I tu mam co? Grzebyszek. Tam chyba jakaś maść jest. Tu jeszcze chyba resztki cukru. Powidła jeszcze jakiś stary zegarek. Tutaj ławeczka. Następne naczynia. No tu też zegarek, na który się zatrzymał za piętnaście piąta. Tutaj mam chyba jakąś małą spiżarkę. Zobaczymy, co w niej się znajduje. Też przetwory. Tam dalej jest patera. No i tu w sumie główne serce kuchni. Tutaj się gotowało. Jeszcze widać garneczki. To chyba jest, nie wiem. Ja to była tutaj kawa naturalna.
Tam bodajże mógł być też cukier. Naprawdę domek taki z zewnątrz niepozorny, ale w środku kryje naprawdę fajne skarby. Można praktycznie przenieść się w czasie. No już tutaj zwiedziliśmy ten teren. Dalej Was nie będę zaprowadzał tam do tych szopek, bo już byłem wcześniej. No i tam nic ciekawego nic nie ma, same siano. Więc będę już kończył ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zapraszam Was jak zawsze do subskrypcji, komentowania, lajkowania. Jeżeli ktoś mi da łapkę w dół, się nie obrażę. Kto będzie chciał mnie oglądać, będzie oglądał. Więc do widzenia, na razie, cześć.